Transport publiczny to jest coś, co w Polsce od 30 lat leży odłogiem. Mało osób to rozumie, dlatego że komunikacja, która ostatnie lata się zwijała, jak to zawsze w Polsce bywa, spowodowała no, eksplozję, powiedziałbym, aktywności obywateli w tym zakresie, czyli po prostu każdy, kto tylko może, ma samochód w domu. Często się mówi, że w domach są po dwa samochody, czasem są nawet trzy samochody, bo ludzie po prostu muszą się przemieszczać do pracy, do szkoły, zawieźć dzieci do przedszkola, do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Więc komunikacja publiczna była traktowana przez ostatnie lata jako koszt. O tym się dużo nie mówi, ale kolejne rządy, łącznie z tym rządem Prawa i Sprawiedliwości, który teraz mówi, że oni nic nie likwidowali, ale jeszcze za ich rządów na przykład jest taka gmina Golub-Dobrzyń, to jest powiat chyba, nie, gmina. I tam za rządów PiSu, jeszcze za rządów PiSu rozbierano linię kolejową, wywożono, PKP PLK wywoziło trakcję, wywoziło tory kolejowe. Więc jak dzisiaj na to patrzymy, no to przed nami jest wielkie zadanie do wykonania odrodzenia komunikacji transportu publicznego. To oczywiście jest kolej, ale to są również połączenia w tych małych, najmniejszych miejscowościach, przysiółkach, gdzie inaczej jak dzisiaj, inaczej jak transportem prywatnym nie ma szans wyjechać. <clears throat> Oczywiście to nie jest tak, że w całym państwie każdemu pod dom będzie podjeżdżał autobus, natomiast no, trzeba zmienić to myślenie w zakresie organizacji transportu publicznego z naciskiem na jak najbardziej szeroką dostępność. To, żeby ta organizacja transportu publicznego była jednak na jeszcze wyższym poziomie. Ja mieszkam tutaj jakby w Beskidach, więc gdybyśmy mieli zintegrowany transport publiczny z aglomeracją śląską oraz aglomeracją małopolską, czyli de facto dwa województwa, na przykład śląskie i małopolskie, no to byłby taki impuls do rozwoju, taki impuls do mobilności, że trudno mi sobie nawet dzisiaj opisać korzyści, które moglibyśmy mieć z takiej integracji, dlatego że wtedy po pierwsze mobilność stałaby się czymś, co w ogóle nie miałoby znaczenia w podejmowaniu decyzji o szkole, o pracy, o wypoczynku, bo na jednym bilecie mieszkaniec województwa śląskiego i małopolskiego dojechałby w każde miejsce, gdzie mógłby pracować, wypoczywać, uczyć się, nie tylko on, ale i jego rodzina, a po drugie byłoby to no, niezwykle optymalne cenowo. To też ułatwiłoby rozliczanie tego typu biletów, bo oczywiście samorządy dzisiaj nie byłyby w stanie zapewnić transportu na takim poziomie i w takiej cenie. Natomiast z punktu widzenia interesu państwa ta mobilność jako silny impuls gospodarczy, no z pewnością jakby no miałoby to uzasadnienie.